Cześć Wam. Jak widzicie, nie mam przed sobą laptopa, a samą płytę główną. Laptopa już sobie rozkręciłem wcześniej. E, już Wam mówię dlaczego. Laptopa dostałem od innego serwisu. Wstępnie tutaj już jest zdiagnozowana płyta główna. W płycie jest uszkodzony układ P C H. Tak, ten układzik P C H jest właśnie uszkodzony. E, mamy po prostu zwarcie, zwarcie na linii trzech woltów z tego co kojarzę. Sprawdziłem sobie płytę, robiąc faktycznie próbę zwarciową. No i grzeje nam się ten układzik. Za chwilkę Wam pokażę, zrobimy sobie tutaj wsz-, wszystkie pomiary. Sprawdzimy, jak wygląda ogólnie płyta pod mikroskopem, ze względu na to, że laptop jest po zalaniu. Płyta już była tam wstępnie czyszczona i naprawiana, nie przeze mnie. Ja po prostu mam wykonać, e, mam zrobić wymianę układu P C H, którego oczywiście nie mam i będę musiał go zakulkować. Mam jakieś tam płyty główne właśnie jako dawcę. Mam nadzieję, że układy P C H są sprawne. Niestety jest jeden problem, nie mam sita do tych układów. Nie kupiłem sobie jeszcze, nie sądziłem, że będzie mi w tej chwili potrzebne. E, mam chyba do starszego, e, modelu i jeszcze nowszego. Do tego akurat nie mam, więc dzisiaj pokażę Wam prawdopodobnie, jak kulkuję właśnie ten układ. Ale dobra, pokażę Wam w sumie, e, pomiary na tej płycie głównej. Tak, multimetr, proszę bardzo. Ogólnie laptop, laptop już był tam rozebrany wstępnie. I teraz tak, e, tu mamy cewkę trzy wolty, e, bodajże tutaj pięć woltów. I teraz zobaczcie, mamy zwarcie. No niestety jest zwarcie. Tutaj zwarcia nie ma. Jest ok. E, kość biosu, zasilanie, e, ósma noga. Nie, tak, e, czekajcie. Tak, dobrze było. Ósma noga i ósma noga była zwarta, czy nie była zwarta? Też jest zwarta, jak widzicie. Dobra, bo mamy problem na linii trzech woltów. Ja wykonałem sobie, tak jak Wam wcześniej po-, po-, powiedziałem, próbę zwarciową. Grzeje się ten nam układ P C H. Dodatkowo zobaczcie na kondensatory tutaj na układzie P C H. Tu jest niby w porządku. No tutaj już, jak widzicie, nie jest w porządku. I z tego co kojarzę, na reszcie kondensatorów również jest zwarcie. Widzicie?
No, tak to wygląda. Eee, co do reszty. Tutaj z tego co kojarzę, procesor powinien być sprawny. To samo tyczy się chyba grafiki. Wygląda w porządku. Eee, czy, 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 gdzie mamy zasilanie V ramów tutaj? Tak, też to wygląda w miarę, w miarę. Więc no tak patrząc, patrząc po płycie, tutaj również mamy zwarcie, zobaczcie, widzicie? Tutaj, tutaj nie mamy zwarcia, to jest zasilanie pamięci V R, e, pamięci RAM. Więc tak to wygląda. E, tak jak Wam jeszcze wcześniej wspomniałem, płyta jest po zalaniu, więc idziemy w takim razie na mikroskop. E, sprawdzimy sobie płytę główną pod mikroskopem, bo tego jeszcze nie zrobiłem. Zobaczymy, co będę miał jeszcze do zrobienia z tą ogólnie płytą. Wstępnie jak to wygląda. Hmm. Podejrzewam, że zalanie będzie raczej z tamtej strony, ze względu na to, że no z drugiej strony mamy klawiaturkę. Układ K B C wygląda w porządku, nie ma śladów zalania, więc jest ok. Tu mamy kość BIOSu, nic nie było z BIOSem robione. No i tak będę musiał, e, BIOS programować, ze względu na to, że będę musiał oczyścić M R region, czysty wsad grać, wgrać po prostu. Nasz procesor. No i tak, co? Tutaj nie widać żadnych śladów zalania. Tutaj mamy termopadę, oczywiście zobaczcie, mamy termopady do zmiany. No to to standard, jakaś tam grafika Nvidia, nawet nie wiem. Pewnie co, dziewięćset sześćdziesiąt? Pewnie tak, standardowo chyba w tych modelach. Dobra, to wygląda ładnie, czysto. Sprawdźmy sobie drugą stronę. Yy, może troszeczkę ostrość. Hop. I co tutaj będziemy mieli? Szukamy, szukamy. To nie, to jest tylko brudne. No widzicie, uwalona. E, uwaliłem trochę płytę ogólnie w tym, e, w paście, bo wszędzie była pasta. No ale dobra. Tutaj, tutaj lecimy, lecimy. Nic na razie nie widać, żeby coś tam się działo z tą płytą. Tutaj mamy układ ładowania B Q siedem trzy pięć, rezystory pomiarowe. Szukamy, szukamy sobie. Tutaj już widać jakieś tam ślady zalania. No ale co, korozji nie widać. Tutaj była jakaś naklejka była. Ślady zalania.
I co tutaj się dzieje? Pod tutaj mamy chyba z tej strony, tak? Układ P C H. No nie widać, żeby coś tam było zeżarte. Tu już możemy zobaczyć, to był kondensator na pewno wymieniany. Dobra, i tutaj już mamy, zobaczcie, mamy zjedzone rezystory dwa, czyli je będę musiał wymienić. Ale to na spokojnie. Tutaj kondensatory kolejne były wymieniane. I mamy rezystor kolejny do zmiany. Tutaj wygląda to wszystko w porządku. Dobra, no to tak naprawdę dużo roboty nie mam. Trzeba zdemontować układ P C H, ale może co, najpierw kulkujemy, czy demontujemy? Nie, może najpierw zdemontuję ten układ, wyczyszczę sobie to, a później pokażę Wam, jak kulkuję układ z demontażu. Układu P C H już nie ma na płycie. No i powiem Wam wielkie zaskoczenie, zwarcie dalej obecne. Co prawda mamy już trzydzieści coś ohmów. Zobaczcie sobie to sami. Czyżby uszkodzony jeszcze układ K B C? Tak przy okazji. Pyk. Widzicie? trzydzieści sześć. No prawie trzydzieści siedem ohmów. No tutaj mieliśmy zero, no tutaj peł-, było pełne zwarcie. No i co? Komplet, jak myślicie, obstawiacie? Układ K B C padł? Prawdopodobnie, co? Eee, dobra, wykonamy sobie tutaj próbę zwarciową. Kamera przygotowana, przewody już podpinam. No i zobaczymy, co tutaj będzie się grzało. Eee, dobra, nie chcę mi się lutować przewodów. Będę tutaj sobie trzymał na linii trzech woltów. I teraz uwaga, trzy, dwa, jeden.
U. O, powiem wam. Uuu, widzicie jaki prąd? zero zero trzy. Dobra, muszę na chwilkę wyłączyć program i zwiększyć napięcie. Nie wiem czemu, ale kurczę, nie mogę tutaj z poziomu o, tego programu niestety sterować e, zasilaczem. Do tej pory Rigol nie odpisał tutaj w ogóle na maile nic kompletnie, więc nie wiem. E, dlatego musiałem właśnie wyłączyć zasilacz. Dobra. To mamy ustawione trzy wolty. No i co? trzy, dwa, jeden. Co jest grane? Czekajcie. Masa jest. No i powiem wam, że tutaj ledwo co tutajkolwiek się coś grzeje. Co prawda. Widzieliście? W tym rejonie coś się grzeje. Czekajcie. Jeszcze raz. Z drugiej strony płyty coś jest. I dodatkowo, z tego co widzę, grzeje się coś tutaj. Tu jest taki układzik jakiś. W tym miejscu. No, grzeje się coś z drugiej strony. Dobra. Muszę podlutować jednak przewód. Przewód podpięty i zaraz zobaczymy z drugiej strony. Co? Czekajcie, z drugiej strony wchodzi na to, że jest jakaś przetwornica. Dobra. Jak widzicie, trochę się to nagrzało. Eee, dobra. Tak, czekajcie. Grzeje się, grzeje się. Tak, jakaś przetworniczka. No zaraz zobaczymy, co to jest za przetwornica. Czekajcie, tylko e, uruchomimy sobie board view. Mamy tutaj board view. Czekajcie, bo zamykam programy. Jest tutaj board view. Oczywiście tu mamy tą cewkę trzy wolty i nam grzeje się z drugiej strony. Eee, czekajcie, obrócę sobie płytę i teraz tak, grzeje się nam układzik, ten układzik. I co to jest? Karta sieciowa?
Wygląda na to, że tamtego drugiego układu, co delikatnie się grzał, nie muszę demontować. Już Wam mówię, jest bardzo ładna rezystancja, mamy tutaj kiloomy. Wygląda na to, że układ, e, czy karta sieciowa dostała po prostu. Ona miała tam połączenie z P C H z tego co widziałem. No i niestety układ P C H pociągnął ze sobą chyba układ sieciowy. Ewentualnie mogłoby być odwrotnie, że to właśnie karta sieciowa pociągnęła, e, P C H. No ciekawa sytuacja. Dobra, e, szukam w takim razie takiego kontrolera i może jeszcze go zamontujemy, zanim, e, pojawi się tutaj nowy P C H.
Udało się naprawić kolejnego laptopa. Właśnie testuję go. Zobaczcie, tutaj w tle leci właśnie Furmark, testuje się grafika. Co do grafiki G T X dziesięć pięćdziesiąt wersji T I, więc no jakieś tam mniej wymagające gry można jeszcze bez problemu uruchomić. Mamy tutaj w miarę fajny procesor i siódemeczkę, siódma generacja, więc no kurczę, no działa to nawet, nawet. Eee, ten układzik, który tam był od podświetlenia, zarządzania podświetleniem, e, wydaje się, że to chyba działa, no bo podświetlenie jest, zobaczcie. Widzicie? Mamy podświetlenie. O, tutaj widać, że procesor praktycznie nic, e, nie pracuje, <laughs> dwa procent wykorzystania. E, procesor również był testowany, jest wszystko również w porządku, więc no Nie ma się czego przyczepić, oprócz e, nie działa karta Wi-Fi. To pierwsza sprawa. Podłączyłem swoją kartę Wi-Fi, e, jest wykrywana, jest poprawnie wszystko, więc tutaj będzie trzeba jeszcze wymienić na pewno kartę. No i z tego co zauważyłem, nie działają niektóre przyciski e, funkcyjne, więc no nie wiem, czy to ma coś związek z tamtym układem, czy nie. Część działa, część po prostu już nie działa, więc być może klawiatura tutaj niestety będzie do wymiany. Ja miałem tak naprawdę tutaj w tym laptopie wymienić układ P C H, ale jak widzieliście na samym początku, no było troszeczkę tutaj więcej roboty. Po wymianie układu P C H bo musiałem zaprogramować, raczej wyczyścić region, to zostało zrobione. Kolejna sprawa, <laughs> uszkodzona karta sieciowa. Tak, karta sieciowa była właśnie uszkodzona, została wymieniona i poza kamerą musiałem wymienić również, co musiałem wymienić? Czekajcie. Czytnik kart, tak, czyli układ od czytnika kart. On również niestety był uszkodzony i musiałem po prostu zamówić, wymienić układ i, i, i to jest wszystko już zrobione. Czytnik jest poprawnie wykrywany, więc przez jakiś czas ten laptop na pewno jeszcze posłuży. Eee, co tam jeszcze? O, oczyszczona płyta główna. Co prawda poprzedni serwis e, już to wykonał. Ja tam poprawiłem po swojemu jeszcze kondensatory, rezystorki powymieniałem, więc no działa to wszystko tak jak powinno. Jeżeli możecie, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tej naprawy. No troszeczkę było tutaj dłubania, nie powiem, że nie. Wydawało mi się, że na początku będzie szybki temat, wymiana mostu, do widzenia i tak naprawdę tyle, ale no, wyszło jak wyszło, tak? E, troszeczkę kulkowanie układu mi się nie udało, od razu wam to mówię. E, zrobiłem jeden mały błąd. E, zazwyczaj jak kulkuję sobie układy, e, po prostu grzeję cały stoliczek e, sobie na stacji, później dogrzewam to wszystko ładnie hotem. E, no i powiem wam, tutaj troszeczkę źle to zrobiłem, bo niepotrzebnie podgrzałem układ. E, topnik wyparował, później jak widzieliście na filmie musiałem po prostu e, dolać topnika, żeby te kulki ładnie tutaj się zrobiły. No ale co, jest? No jest naprawione. Słychać pracę wentylatora. W tej chwili zobaczcie, laptop jest bez zasilacza. Jest ładowanie baterii właśnie. Testuje się w tej chwili na samej baterii, więc też tak zbytnio się mocno nie obciąża grafika i procesor. Dobra. Mojego gadania już chyba starczy. Dzięki, że jesteście. Do następnego. Na razie. Hej.